Good morning, hello everyone at the Radom Pigeon Market in Poland. Witam wszystkich na targu gołębi w Radomiu przy ulicy Lubelskiej sześćdziesiąt pięć. Ciekawy jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Tu są fajne jaśniaczki, ale nie wiem po prostu, jak kolega ma na imię, bo gdzieś poszedł. Jak ma na imię właściciel?
Rafał.
Do pana Rafała takie gołąbki. No ja to strzelę tak dwie dychy, jak coś to pan Rafał tu mnie poprawi. Do pana Rafała naprawdę są białe gołąbki. Proszę zobaczyć, kruciaczki, wylociki, białogonki. Pisać w komentarzach do pana, do pana Rafała. <clears throat> A tutaj koledzy, te winerki, fajne winerki. Ile takie winerki?
Samica.
A ten serek, kolego? Powiedz mi ten serek, ile?
To tego samego właściciela.
A, tego samego właściciela poszedł dzisiaj. Też poszedł właściciel? Czyje to są kurcze?
To jest tego samochodu wszystko.
Aha, fajne gołębie. Fajne gołębie, ale właściciel gdzieś poszedł. Proszę zobaczyć, jakie gołąbki. Nie wiesz, jak pan na imię? Rafał, tak? E, wszystkie gołębie są... O! Tam ścigają cię w komentarzach, nic nie odpisałeś.
Jak? Nie, ja patrzyłem, do mnie nie.
Odpisałeś? O, pocztowe było dwóch. Yy, czubatki takie.
Ale to do Mariusza.
A, do, tak?
Nie do... A ja... Nie, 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 nie.
Dobra, ja tam później podejdę. Też kolega Rafał ma takie fajne gołębie, proszę zobaczyć. Nie mam, nie wiem, gdzieś poszedł. Proszę zobaczyć, jaka ta wyloteczka, króciutka, malutka. Nie chcę strzelać. Ile, ale takie gołębki ma Rafał. Proszę bardzo, poszedł gdzieś ten Rafał, tak? <clears throat> Do kolegi Rafała w komentarzach pisać, takie ma gołębie fajne. Proszę bardzo.
Nie, panie, to nie, to, to jest tego, tego, tego gościa z Glinic, co miał tą tygryskę.
Też poszedł? A, <clears throat> to Zygmunta.
Ale Zygmunta.
O, tu mamy siwe pocztowe, jego hodowli z kartami. To są siwe pocztowe pana Zygmunta. Nie wiem, pan Zygmunt gdzieś poszedł, czy ma dzisiaj...
Siwe po dychu, a te czerwone po dwadzieścia, kolega.
Aha, siwe po dyszku, a czerwone po dwadzieścia. A nie wiesz, czy ma tutaj jakieś zagraniczniaki?
Są zagraniczniaki, jest Holender czerwony
Nie ma. O! No, dzięki bardzo.
yy, i Niemie, Niemka jest samica.
Holender czerwony i Niemka samica. Holender czerwony, Niemka samica. Kolegi Zygmunta, tutaj, który miał kiedyś tygryski z Radomia tutaj, właśnie z Glinic. Jakby coś, to pisać do pana Zygmunta. Pan Zygmunt chodzi po targu. Także ma dzisiaj zagraniczniaki. Gołębie są wszystkie z kartami. Takie miłe, naprawdę fajne ptaszki. Jego, ile taki królik plus minus? Nie wiadomo. Ten królik ile?
Ile? dwieście pięćdziesiąt złotych to jest samczyk? Samiczka, ale kot, zakocona nie. Dwie i pół stówy. Dobra, przechodzimy tutaj. Tu mamy biały pocztowy chyba, tak? Czy są, czy inna rasa? Rzeszowskie, mówię, sorry, ja się mylę z rzeszowskimi. I to jest tygrysek ten, nie? Taki tygrysek ile? Dwie dyszki. A te rzeszowskie? Po dwadzieścia złotych. I pawiki mamy tutaj. Po ile? Jak kolego masz na imię? Do pana Pawła po takie gołąbki, proszę bardzo. Pawiki. Ma tutaj fajne rzeszowskie, tak samo. Pisać w komentarzach pod filmem i pan Paweł niech czyta komentarze, bo jak będzie kolega chciał nawiązać kontakt, współpracę, to można zawsze <laughs> wymienić się doświadczeniami z kolegami. Też twoje? Panie Pawle, nie, proszę. To są tygrysy, koroniate, winiarki, ale też poszedł właściciel. Nie ma właścicieli, bo właściciele już latają. <clears throat>
Tego myślę, no.
Tu są siwe, to co w klateczce, co mamy, to są gołąbki pana Adama, jakby coś, to do pana Adama pisać pod filmem, bo pan Adam gdzieś tutaj za, za biznesem <laughs> lata, kupuje też do pary. Także do pana Adama proszę bardzo, boczek jest taki fajny, ładny tygrysek czarny, proszę bardzo, jak ten gołąbek się prezentuje. Jak się gołąbek prezentuje, widać, że o, obrączki, wspinki, ten tak samo ma fajne gołębie. Jakby coś do pana Adama tutaj, proszę pisać pod filmem. <clears throat> To są gołąbki pana Adama, jakby co. I wyszwanczyki siwe tak samo są widać, ale mówię, no, ja podejrzewam gdzieś tak po trzy dyszki. Fajne wyszwanczyki. I właśnie wyszwanczyk nakrapiany. <clears throat> Gdzie jest ten pan Adaś? Nie widziałeś go? Tutaj? Muszę go spytać. A te wyszwanczyki po ile?
osiemdziesiąt złotych para.
osiemdziesiąt złotych parka, takie wyszwanczyki siwe. Panie Adamie, teraz królik, ten biały.
Samiczka sto trzydzieści złotych.
sto trzydzieści złotych rasy.
Zakocona bel.
Zakocony, zakocona belk. sto trzydzieści złotych to jest pana Adama te króliki. Ten
Tu druga tak samo z belku.
z Belgów zakocona sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt.
Tutaj
Tutaj też sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt. A ten co to?
Samiec sroka dwieście złotych.
Samiec srokarz dwieście złotych. I tutaj.
Młode dwa samczyki po sto dwadzieścia.
A samczyki już wykłosiły się, jak to się mówi, parzyły coś, samiczki nie.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. I po ile one są jeszcze raz?
Po sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia. Do pana Adama po te gołąbki i króliki zapraszamy do pana Adama.
Tak jest.
A te krzyżaczki? Łapcia te żółte, ile taka parka? Stówka parka. Takie krzyżaczki, proszę bardzo.
Co robisz z tymi zdjęciami?
Budapesztki żółte. Po ile takie Budapesztki?
Zależy.
Zależy jak leży, tak? <laughs> Dobrze, okej. Poszedł gdzieś. To jest fajny właśnie pasiaczek, fajny widzę. Nie ma, poszedł kolega gdzieś. Serek widzę, fajne gołębie ma kolega, ale nie ma go.
Będzie siódma.
A kolego, ten wyszwanczek się wiedział u ciebie? Dwie pudyszki, ja, bo, przepraszam. A ty jaśniaczki, sorry, po ile u ciebie te jaśniaczki są? Po dwie pudyszki. Jak kolego masz na imię? Jak? Do pana Rafała tutaj, ale już jest drugi taki Rafał, który ma takie gołębie, proszę bardzo. Tutaj <clears throat> i morzynki, i te ciemne koroniate, to ile parka? Pięć dyszek. Tu mamy wyszwanczyki czarne, parzyste są czy nie? Ile taka parka? Sześć dyszek. Do pana Rafała, jakby ktoś chciał. Pan Rafał jest elastyczny, pisać w komentarzach. Te żółte molomansiki, bardzo ładne. Ile takie molamansy?
Dwie dyszki sztuka.
Dwie dyszki sztuka, i to też są molemansiki. A ten tygrysek to jest samica chyba ta tygryska.
Samiczka, tak, młoda.
Ile taka tygryska młoda?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. A te wiedeńskie parka?
Para parzysta.
Ile? osiemdziesiąt, tak?
Siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt. Jak kolego masz na imię?
Marcin.
Do pana Marcina proszę, aby też potrzebował takie tygryski, znaczy molemansiki te żółte, żółte.
Są i w domu.
Taką tygryskę są i w domu. Wiedeńskie też są na pewno. Do pana Marcina, dobrze powiedziałem? Pan Marcin też czyta komentarze, nawiązuje współpracę z innymi hodowcami. Te jaśniaczki składowe, koleżko, po ile?
Dwie pół dychy.
Po dwie półdyszki. Jaka masz na imię, kolego?
Grzesiek.
Do pana Grześka, jakby coś po takie jaśniaki by ktoś chciał. Po dwie półdyszki. Takie jaśniaczki, kolego, po ile? Po dyszku. Po dyszku. Ten czas to leci. Te jaśniaczki, kolego, po, po ile? Te jaśniaczki krótkie?
Zależy który.
Zależy który.
Po piętnaście.
Po piętnaście. O, serki widzę są. A te serki? Fajne.
Sześć dych.
Sześć dych parka? Proszę bardzo, parka sześć. Jak kolego masz na imię?
Leś.
Do Leszka po takie jaśniaczki po dyszku, proszę bardzo. Jakby coś to pisać.
To, że nikt ma po gołębie, tylko każdy ma bajerę. Mam porządny towar na Radom.
<clears throat> Wyszwanczyki, koroniate parka, to takie czarne ile?
Parka dwie dyszki.
Dwie dyszki. Kolega zrobił promocję, a tu są fajne krzyżaczki, mi się podobają. Czarny, czerwony. Ile takie krzyżaczki?
Trzy dychy, para.
Trzy dyszki, parka. A masz kolego więcej takich, czy nie? Końcówka.
Słucham?
Jest więcej?
Nie ma końcówka, reszta do wylęgu, do lęk, na lęk.
Nie ma. Końcówka. A te jasne po ile? Tutaj? Jak koledzy masz kolega na imię? Do Damiana jakby coś pisać pod filmem, w komentarzach. A Damian... A te blajwindry to parka ile? A nie, poszedł gdzieś blajwinderki.
To, no.
Wszystkie gołębie pocztowe, lotowane, linia, bo ludzie nie wierzą. Mulemansy lotowane, linia Czoko. Czoko, tak, tak się nazywają, a ludzie nie wiedzą, nie?
No, no.
Janseny, deklaki, kto zna,
Tak troszeczkę głośniej, no.
no kto zna, to wie, co to gołębie.
No. Janseny, deklaki, Janseny, deklaki, proszę bardzo, takie gołąbki.
Deklaki. A te, a te szelensy, wszystko, kto mają koledzy z Radomia ode mnie, po gołębiu, najlepszym gołębiu Polski od Stanisława Krzyżaka.
No.
Ten gołąb jest jeszcze w Radomiu tu z dwa tysiące ósmego roku, a to są jego syny.
Mhm. Zaprezentuj, kolego, zaprezentuj. I jeszcze mów o tych, do, do, no.
To jest z trzynastego roku jego syn tego, bo to jest, to był srebrny, a ojciec tego to Srebrnicki. Pozdrawiam kolegę Karola, bo ma tego ojca oryginalnego, proszę bardzo.
Karol, jak ma się nazywa? Na, e, ale skrót, skrót.
Nazwiska nie będę mówił. Nie, no to on będzie wiedział.
Karol, Karol będzie wiedział, tak?
Będzie wiedział, bo te gołębie takich nie ma już.
Nie ma.
On ma tylko.
Sorki, że się tak spytałem, tylko inicjał. No dobra. Proszę bardzo.
No.
Tak, rączki. O.
Wszystko z kartami, z rodowodami. Rodowody mogę pokazać, proszę bardzo. To są od Stanisława Krzyżaka oryginalne szelensy, posrebrne.
Szelensy, takie rasy nie słyszałem.
Szelensy, szelens.
Szelens.
Kto wie i tak przekazują. To gołąbek, z, i ja nie muszę, gołąbek z dwudziestego pierwszego wieku, wszystko z tej linii. Takich gołębi mam ponad trzydzieści.
Koleżka ma takie gołębie trzydzieści, pan ma na imię?
Rozpocz... Sławek.
Dobrze się mylę. Do pana Sławka, do pana Sławka zapraszam, a tutaj pod spodem to jest tygrysek, tygryski i te czarne, tak?
Proszę. To są tygrysy i te czarne. Panie Andrzeju, bo ludzie nie wiedzą, proszę, proszę, to jest ta linia tego Mulemansa Czoko. Jak kto nie wierzy, wszystko od Eugeniusza Daniela Zygmuntów, Weselsy, wszystko, tak, tak.
Wszystko pisz, wszystko jest czarne na białym jest. O, Henry Was jakiś tam Verhoeven, tak?
To są dalekie, tak, Henryk, tak, to są gołębie, tak samo od Hansa Hirna, wszystko jest i gołębie do wglądu, tak samo wszystkie gołębie z pochodzeniem, tak samo włosy,
Dalekie dystanse. Pochodzeniem wszystko jest karty, jakby coś, wszystko można sobie poczytać.
tak, od z, z Centrum Hodowlanego Europa, li, hurykany oryginalne. Można, kto się, kto się zna, to wie i gołębie nie kosztują, ile tam kosztują?
Hurykany oryginalne, no nie słyszałem o takiego gołębia. Kto się zna, to będzie wiedział.
dwa tysiące. Można se zadzwonić do centrum, jest strona mailowa, a tylko ludzie, co nierozumni, myślą, że te, trzeba jechać na wystawę.
No to. Aha.
Nie, ludzie mają i tu gołębie.
Mhm.
I pan filmiki, żeby ludzie do wiadomości.
Pan Sławek. Sławek. Do pana Sławka jakby coś w komentarzach pisać. Pan Sławek też komentarze będzie tutaj oglądał. Ale co ja z tym zrobię?
Powiedz. Gołębie na, za piwo.
Gołębie za piwko w Radomiu też ma można na piwko.
Na, piwko naprzeciwko i bierzesz gołębie za darmo, mówię ci.
Za piwko na, na, naprzeciwko i brać.
No.
Okej. Okay. <laughs> A ten wiedeński ile?
Cześć, Stanisław!
Wiedeński koleżko ile? Cztery dychy wiedeński. Nie, sorry, jeszcze raz. Pan Mieczysław <laughs> włączyłem, nie zdrowie zastartowałem. Po dwie dyszki, dwie i pół dyszki ma takie jaśniaczki. Zapraszamy do pana Mieczysława. Pisać pod filmem jakby coś w komentarzach. Kopę lat. Pozdrawiam cię, Andrzej. Kopę lat imienników. Te wiedeńskie kolego to po ile u ciebie?
Po pięć dyszek liczę.
Po pięć dyszek, a ten wyświanczyk łapciaty?
Po cztery dyszki.
Cztery dyszki. Jak koleżko masz na imię? Przepraszam. Do pana Ryszka, tak? Do pana Ryszka, jak ktoś potrzebuje takie wiedeńskie, fajne, czarniutkie, zdrowiutkie gołąbki i wyświanczyk, pisać w komentarzach pod filmem do pana Ryszka.
Proszę pana.
To jest pana Kuwante.
To ci zejdzie?
A te koroniate po ile za sztuczkę, tak? dwadzieścia złotych. Jak masz kolego na imię? O, i teraz się poznałem. Do Mariusza wiem już. Jakby coś to do Mariusza wiesz. Człowiek jest ubrany zimno, teraz się poznałem. Krzyżka syn, teraz to poznałem, no. Sorry. Do Mariusza, jakby ktoś potrzebował takie gołąbki koroniate po dwie dyszki. Proszę bardzo, i żałobniczek. I takie ciemny serek widzę tak samo. I Mar... A te koroniate ciemne, koleżko, po ile?
To są, kolego, pięćdziesiąt złotych para.
pięćdziesiąt złotych para. Wiem.
No i dyweczki, dyweczki, para parzysta kalniata. sto złotych para.
sto złotych par kanyweczki.
Para perłowych sto złotych.
sto złotych.
Para winerów sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. Jak koleżko ma na imię, bo ja zawsze zapomnę.
Adam, Adam, Adam.
Do pana Adama tutaj, proszę bardzo. Zapraszamy po takie gołębie i jeszcze, o proszę bardzo, krymeczek jaki fajny jest, wysiancy.
Krymek samiec tak jest. Siwy pocztowy samczyk też jest tak.
Siwy pocztowy Polski.
Tak, polski. O, rosół będzie jak ta lala. Tak.
Dla pana Adama jakby coś, taka parka królik, ile?
Para królików sto złotych, samczyk i samiczka.
Samczyk i samiczka, sto złotych, to jest rasy te króliki jakiej?
To są taka rasa mięsna, no.
Mięso, mięso.
Rasa mięsna.
Koczki takie po ile? Od do, po dyszku, tak mniej więcej, nie? No, tak się tak powiedziałem, tak sorry. <laughs> Do piętnastu złotych można negocjować z kolegą cenę. Ten bocianek dwie dyszki, a to Budapeścik? Dychę, żółty Budapeścik, dychę, bocianek dwie dyszki.
Takie niespotykane, to są jakie to, to zaraz się pytam za chwilę.
Permskie.
To są permskie. Tutaj mamy kolega wszystkie, to są wszystkie permskie, kolego?
Tak.
I takie permskie po ile?
piętnaście złotych.
piętnaście złotych. Jak koleżko masz na imię, żeby tam ktoś się...
Czarek.
Do pana Czarka, jak ktoś potrzebuje takie perskie gołębie, one są wysokolotne chyba, tak? Wysokolotne, puszczane, ganiane, tak? Po piętnaście złotych do pana Czarka, dobrze powiedziałem?
Tak.
Tak jest, pisać, pan Czarek też komentarze czyta i będzie odpisywał na komentarze. Po piętnaście złotych takie perskie dzisiaj mamy w Radomiu. A tutaj to, to co to są te? I rzeszowskie, tak? I po ile? Za sztuczkę? Po trzy dyszki, nie? Po trzy dyszki cena wywoławcza. Wszystka, wszystka cała trójka to gołębie rzeszowskie. I zapraszamy do pana Czarka, by ktoś potrzebował rzeszowskich gołębi. I tu pokażę jeszcze raz permskie. Pan Czarek takie ma, ma gołąbki, komentarze pan Czarek czyta. A tutaj Rumuny, ten czarny to Rumuny chyba, nie?
Rumony, Wiplery, Budapeszty.
A Rumuny po ile?
trzydzieści pięć złotych.
trzydzieści pięć złotych za sztukę, tak? Te Rumunki.
No to co?
Holender, przepraszam, panie Michale, jeszcze raz. <laughs> Yy, tu wyszwanczyków jest samczyk koroniaty, siwy i tu jest też samczyk drugi. Po, po trzy dyszki.
Po trzy dyszki.
Tu mam takie fajne, widzę, żałobniczka. Ile taka żałobniczka?
Trzy dyszki tak samo.
Trzy dyszki. A tu jest właśnie, teraz zauważyłem, masłowy żałobnik koroniaty. Proszę zobaczyć, jaki bielutki jest. Dzióbek bielutki, szyjka bielutki. I tyle, ile, ile?
Pięć dyszek samiczka.
Pięć samiczka. I, I proszę w komentarzach do pana Michała. Pan Michał czyta komentarze. Na pewno odpisze, jakby coś będzie potrzebował. Kurde, wie pan co, jeszcze raz. Nie wcisnąłem. Się patrzę tak. To są nywki egipskie, białe, trzydzieści złotych, krymeczki. Też ile? Cztery dyszki. Też cztery dyszki, trzy dyszki. Tu mamy mulamansiki żółte, czerwone po, po trzydzieści, po dwadzieścia, trzydzieści złotych.
trzydzieści. dwadzieścia.
Siwe, siwe są własnej hodowli, tylko że bez kart, po dziesięć złotych, ale obrączkowane. Zapraszamy do pana Stanisława. Pana Stanisław jest elastyczny. Jakby ktoś takie gołąbki potrzebował, pisać komentarze. O, teraz sorry, nagrałem. I pan Stanisław też. Samiczki po cztery dyszki, a to po cztery dyszki, a tutaj widymki po trzy, po trzydzieści, po dwadzieścia złotych.
Wszystko tak jak jest. A tu po trzydzieści, po dwadzieścia, winery po trzy dychy. No.
Zapraszamy do pana.
A, niech się, niech lecą, kolejkę ustawić i Ja nic nie powiem.
Okej. Tak jest.
A takie krymeczki po ile? Ile pięć sztuka czy parka? Po pięćdziesiąt złotych sztuka. Jak pan ma na imię? Do imiennika Andrzeja zapraszamy po takie gołąbki, krymeczki, pięćdziesiąt złotych za sztukę, proszę bardzo zobaczyć. A te siwe pocztowe to są z kartami czy bez? I takie siwe pocztowe z kartami ile? Po dwie dychy. Proszę w komentarzach pisać jakby coś do pana Andrzeja, tutaj imiennika mojego. Takie gołąbki i pan Andrzej też komentarze czyta. I nawiązujcie kontakt i współpracę. A te hamburki po ile są te? O ten, ten czarny, to ten, ten czerwony.
sześćdziesiąt, a te po dwie dyszki.
Pokażę tego za sześćdziesiąt, ciekawy jestem. To jest samczyk czy, czy samiczka?
Samica.
Samiczka, sześćdziesiąt złotych, proszę bardzo. Okej, dzięki. Cześć Tomek, kolega Tomek ma takie jaśniaczki. Po ile Tomek te jaśniaczki?
Po piętnachu.
Po piętnachu. A ten krzyżak? O kurde, dwie dyszki, krzyżak jest ogier, proszę bardzo. Tomek, a te pawiki tutaj twoje to są, czy nie? Nie wiadomo.
Wal po trzy dychy. Ten.
Po trzy dychy kolega mówi, że trzy dychy, ja nie chcę za nikogo tutaj nic mówić, jakby co.
Za niego weźmie, kurwa.
Chciałem tu zapromować, znaczy zapro... O, kurde. Dobra, teraz.
Mirek, wal cenę, bo kurwa nie
Te neweczki po ile? Po dwie dyszki, tak? A te brudeczki? Brudeczki, proszę, kolega zrobił promocję, brudki, proszę bardzo, po dwie dyszki. <clears throat> A te białe to są rzeszowskie? I takie rzeszowskie po ile? Trzy dychy. Jak koledze masz na imię? Zapraszamy do pana Adriana, by ktoś potrzebował takiej gołębi. Brudki, krymki, rzeszowskie. Także pisać w komentarzach pod filmem, a pan Adrian też czyta komentarze. Może, żeby nawiązać kontakt, współpracę, to trzeba czytać komentarze. Chciałbym wspomnieć o kanale Tomka z Wyszkowa. Tomil F R osiemdziesiąt siedem ma ciekawe filmy, różnorodne, ścinki, nie ścinki. Ma też drugi kanał Karmik Tomka. Także zachęcam do obejrzenia kolegi filmów. Idziemy. Kolega Sławek ma takie jaśniaczki, dłuższe, krótsze, proszę bardzo, ale zdrowiutkie. Po ile takie gołąbki?
A jak hurtem to po dyszku.
I po dyszku, jak coś do Sławka, pisać w komentarzach. Jak Sławek też masz więcej tych gołąbków, jeszcze coś tam by wybrał, nie?
Oczywiście, stuwa jeszcze.
Oczywiście. Jeszcze setka jest, także po dyszku takie gołąbki. Zapraszamy tutaj do Sławka. Sławek też komentarz.
Znaczy, te siwe pocztowe to są z kartami, czy bez, kolego? Bez i takie pocztowe po ile?
dziesięć złotych.
Po dziesięć złotych. A ten królik?
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt złotych królik. Tu mamy Kinga, tak?
To jest traser.
King. Jak?
Traser.
Jak? O, Strasser, przepraszam, już gafę strzeliłem, nie przyjrzałem się Strasser.
Traser.
Ten Strasser taki siwy połowy. Ile taki Strasser?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. A te pocztowe?
To te kosztują dwieście złotych, to dwieście złotych.
O, pokaż, powiedz mi, to jest po dwieście złotych. Co to za rasa? Ten dwieście złotych, tak?
Yy, to są opale, a to są barlesy.
Opale, to jest ten opal, dwieście złotych, tak?
Tak, ale to, to nie są na sprzedaż gołębie, to były dopiero nabyte.
A, nabyto, opale po dwieście złotych. A ten jest barlesik, ten siwy, tak?
Tak.
I taki barlesik siwy ile? Ten.
Super.
Stówkę. A kolego te pawiczki?
Yy, boki czarne osiemdziesiąt złotych, a ten dziewięćdziesiąt.
No. Tak, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt. A tutaj to są te rzeszowskie chyba, tak?
Tak.
Takie rzeszowskie żółte. Patrzę, żeby tylko ci nagle twarz. Ile?
dwieście złotych.
dwieście złotych. A tutaj czerwona to jest chyba bagneta, nie?
Tak.
Ile taka bagneta?
Stówka.
Stówkę. A tu są czajki saksońskie, tak? Dobrze mówię?
Tak.
I te czajki saksońskie?
Zależy, jedna para jest za osiemdziesiąt i samica.
A para za osiemdziesiąt. Jak koleżko masz na imię, hodowca młody?
Dominik.
Jak?
Dominik.
Do pana Dominika tutaj proszę. Jak ktoś tak chce takie gołąbki, Dominik komentarze czyta, będzie czytał.
Czytam.
No, czyta komentarze. Na pewno odpisze i nie zawiedzie nikogo. Będzie do czytania komentarzy. Te żółtkie Budapesztki fajne są. Po ile?
Pięć para.
pięćdziesiąt złotych parka. Te jaśniaczki składowe.
Po dwie dychy.
Podwieżyczki do pana.
Nie.
O, okej. Ja tylko... Kolego, to są białe pocztowe, tak? Czy to że takie białe pocztowe po ile? Po dyszku. I to są po dyszku też białe pocztowe wszystkie? Dokładnie. I jak koleżko masz na imię? Do pana Rafała białe pocztowe, a te jaśniaczki po ile? Też po dyszku. Jakby ktoś potrzebował do pana Rafała, pan Rafał komentarze czyta. Filmu tam jak chce to obejrzy, ale komentarze czyta. I chętnie nawiąże kontakt, współpracę z innymi hodowcami. Te żółte to są luszczaki i, i, i ten czerwony.
Tak, tak, tak. Tak.
Ile taka para takich luszczaków?
siedemdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt złotych, takie luszczaczki. Żółty z czerwony parka siedemdziesiąt złotych. A te jaśniaczki po ile?
A to różnie. Od piętnastu do pięćdziesięciu.
Różnie. <clears throat> Od piętnastu do pięćdziesięciu. Jak kolego pan na imię?
Janek.
Do pana Janka po takie gołąbki pisać, jakby coś. Chciałbym wspomnieć o sklepie na Wiejskiej, przy Wiejskiej siedemdziesiąt jeden, Kraina Gołębi. Jest miła, sympatyczna obsługa. Sklep y, oferuje szeroki asortyment akcesoria y, dla gołębi. Y, jest cegła luzem bez soli po dwa pięćdziesiąt za kilo. Polecam, kupowałem gołąbki, dobrze jedzą. Także zapraszam do kolegi do sklepu na Wiejską siedemdziesiąt jeden. Te pawiki po ile?
Dobry panu.
Dobrze widzieć cię, kolego. Dzisiaj bez zakupów? Bez zakupów dzisiaj?
Nie, dzisiaj przyjechaliśmy zobaczyć.
Aha.
Może coś dokupimy do, do
Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za komentarze, za subskrypcję. Wszyscy wspólnie razem promujemy Radomski Targ Gołębi i naszą gołębiarską pasję. Do zobaczenia. Thanks for watching the video. See you soon. Ale jeszcze... Yy, proszę, kolego Pawle, powiedzieć mi te wiedeński czarny, ten wiedeński drugi i po ile?
Po sześć dych cenię.
Po sześćdziesiąt złotych kolega Paweł ceni. Winerki są ładne, widzę. Ile takie winerki?
sto trzydzieści parka została.
sto trzydzieści złotych parka. A te widymki po ile?
Te po piętnachu, kurczę, bo zbytku są.
Po piętnaście. Także zapraszam do kolegi Pawła. Paweł czyta komentarze, jakby coś na pewno pisze, będzie ktoś chciał nawiązać kontakt i współpracę.
Takie.
Jeszcze raz apeluję do kolegów, czytajcie komentarze pod filmem, bo są chętni do, do nawiązania współpracy, do nawiązania kontaktu, a nie wszyscy czytają. A te blajwindry ile? Parka. Trzy dyszki parka tych blajwindrów. A te widymki?
Też są trzy dychy.
Trzy dyszki. Takie fajne widymki, blajwindry, parka trzy dychy. A ten bocianek kostkowy?
Cztery dychy.
Cztery dyszki. Jak kolega masz na imię? Do Olka jakby coś po takie gołąbki, proszę bardzo. Blajwindry, widymki. Do kolegi Olka. To koleżka ma takie gołąbki, jak kolego masz na imię, przepraszam.
Perłowe sercowe.
Do pana Łukasza, aby ktoś potrzebował. Proszę bardzo, bocianek, perłówki. Proszę bardzo, takie białe, czyste gołąbki. Do pana Łukasza.